Szanowni Państwo, chciałbym zacząć od tego, że zastanawiałem się, co determinuje nas, że chcemy być kulturalni nie tylko w przekazie medialnym, nie tylko w komunikacji takiej masowej, ale też w takiej komunikacji zwykłej, międzyludzkiej. I doszedłem do wniosku, że oczywiście jest to sama godność człowieka, to, że my chcemy być kulturalni, ale jest to też kwestia tego, że my w odbiorcy czy w nadawcy, czyli w tej drugiej stronie, chcemy zobaczyć człowieka. I do tego właśnie będę się odwoływał. To będzie takim kluczem, powiedzmy, do którego będziemy wracać przez całą tę wypowiedź. Chciałem powiedzieć, że jeśli chodzi o media, to się bardzo dynamicznie zmienia. To, co dla mojego pokolenia było nowym medium, dla obecnego pokolenia, powiedzmy tych studentów, którzy dzisiaj się tutaj wypowiadali, to już są takie media bardziej tradycyjne. Natomiast dla dzisiejszych małych dzieci tak naprawdę nowe media to jest taki, no trochę wyświechtane określenie, ponieważ internet dla nich nie jest niczym nowym. Oni w tym, w tej rzeczywistości internetowej dorastają. Chcę też powiedzieć, że mimo tego, że zmienia się powiedzmy ten rynek medialny, internet wydaje się, że wchłonął nam telewizję czy gazety. Gazety w tej chwili tak naprawdę, kiedyś gazety były w McDonaldzie, nie wiem, czy Państwo pamiętają, można było sobie przeczytać. Teraz już takiej możliwości nie ma. Raczej mamy do czynienia z internetowymi wydaniami gazet. I to są raczej takie publikacje, które mają na celu komentarz, aniżeli samą informację. Informacja to raczej już w tej chwili typowe portale informacyjne, które kojarzymy. I mimo tego, że ta gazeta, można powiedzieć, w pewien sposób się zdezaktualizowała, to jednak chciałem pokazać tutaj taki diagram, na którym widzimy, że opiniotwórczość gazety, opiniotwórczość prasy jest cały czas dosyć silna. To wynika między innymi z tego, że ktoś poświęcił dużo czasu, żeby napisać ten artykuł, ktoś poświęcił czas, żeby go przeczytać, czyli ta więź, szacunek okazywany sobie jest relatywnie duży. I ja w tym osobiście upatruję właśnie tę dosyć dużą opiniotwórczość gazet. Chcę wrócić jeden slajd, chcę powiedzieć, trzynaście procent widzów w wieku dziesięć do dwudziestu dziewięciu lat ogląda telewizję. Mówimy o takiej telewizji klasycznej, nie jakiejś internetowej, streamingowej. Jest to relatywnie mało i trzeba sobie powiedzieć, że dla tego pokolenia ludzi młodych telewizja rzeczywiście nie jest już w większości przypadków niczym atrakcyjnym. Chciałbym powiedzieć, że jeśli chodzi o media, o informacje, przekazywanie informacji, Ryszard Kapuściński mówi coś takiego: obecnie najważniejszy jest wyścig z czasem. Jedyne, co się liczy w tej pracy, to to, żeby było krótko i żeby było szybko. I my rzeczywiście troszeczkę do tego zmierzamy. Zależy nam tak naprawdę na tym, żeby był podany news. My ciągle mamy, jesteśmy zasypywani, jak wchodzimy na stronę internetową, aktualizacja, news. To jest to, co ma przyciągnąć naszą uwagę i tego sobie życzą media. Chciałbym zwrócić teraz też uwagę na politykę. Ja jestem politologiem z wykształcenia, więc nie uciekniemy od tego tematu. Po katastrofie smoleńskiej wielu polityków mówiło takie słowa: my teraz będziemy się pięknie różnić. Teraz będziemy widzieć w sobie człowieka, bo ci nasi bliscy, ci, których my znaliśmy, ta elita narodu została dotknięta taką tragedią. My wszyscy zostaliśmy ją dotknięci. Ale prawda jest taka, że yy, niestety z tymi tekstami, które tu są wypisane, bardzo często się spotykamy i będziemy się spotykać, ponieważ polityk, który chce zostać wybrany, on musi być wyrazisty. Przeciętny człowiek ma tak mało czasu na to, żeby zapoznać się z tym, co się dzieje, że on tak naprawdę zwróci uwagę tylko na tych, którzy są najbardziej wyraziści. Często to jest przykre, że kulturalny, przygotowany merytorycznie polityk tak naprawdę nie zostanie pokazany czy w telewizji, czy w internecie, ale ten, który będzie błaznował, ten, który będzie obrażał, on właśnie zostanie pokazany. Tutaj widzimy, to są, to są te migawki, które widzi przeciętny człowiek. Człowiek, który tak naprawdę nie ma czasu na to, żeby się zagłębić, żeby nad czymś się zastanowić. I tak naprawdę ta tragedia smoleńska, ona nas otrzeźwiła na bardzo krótko. Tak naprawdę to, co mamy w tej chwili, to, co widzimy i to, co mieliśmy zresztą wcześniej również, skłania mnie do takiego pytania, czy polityk chce, żebyśmy w nim widzieli człowieka? Czy polityk chce w swoim wyborcy zobaczyć człowieka? Co więcej, czy on chce, żeby wyborca w nim widział człowieka i czy my tego chcemy? Trzeba się nad tym zastanowić. Ja nie będę podawał odpowiedzi. Nie ukrywam, jest dla mnie taką trochę inspiracją program Spróbuj pomyśleć i z tym samym Państwa spróbuję zostawić. Jest to przykre, ja też ostatnio słuchałem takiej dyskusji w obronie notabene świętego Jana Pawła drugiego i tam jeden z polityków, który bronił jego świętości, no zmieszał z błotem drugiego. Ja się teraz zastanawiam, czy to rzeczywiście idziemy w dobrym kierunku, kiedy z jednej strony stajemy w obronie świętości, a z drugiej strony własnym zachowaniem pokazujemy coś, co no dalekie jest od naśladowania tej osoby. Chcę też powiedzieć o tym, że portale, na które wchodzimy, bardzo często zasypują nas takimi niedokończonymi tytułami, które mają być prowokacyjne. Tutaj mamy kilka tytułów, które ja sobie wczoraj spisałem. Ona naprawdę to zrobiła. Niesamowite wieści o Idze Świątek. I teraz proszę zwrócić uwagę, tu chodzi tylko o to, żeby kliknąć. W tym momencie my przestajemy być ludźmi, tylko my jesteśmy klikaczami. Za tym kliknięciem stoi konkretny pieniądz. Za tym stoi, stoją konkretne zasięgi. Zwracam Państwa uwagę, tu już o tym była mowa, yy, rzeczywiście dzieci mają swoje kanały na YouTubie, mają swoje profile na Facebooku. Yy, bardzo często jest to w ten sposób, że dla nas rzeczywistość internetowa jest poza pewną granicą. My od, ten świat realny jednak odgraniczamy od y, internetu. Dzieci, które y, wyrastają w kulturze internetowej, one nie mają już takiej granicy. Zwracam Państwa uwagę na to, że y, my powiedzmy mamy takie przeświadczenie, jeśli usłyszymy coś w radiu czy w telewizji, że jest to prawdziwe. Dziecko przeczyta coś w internecie, ono ma przeświadczenie, że to jest prawdziwe. Dlatego ważne jest to, żebyśmy potrafili ukierunkować młode pokolenie. Też dla mnie takim szokiem całkiem niedawno było to, że oglądałem z córką jakiś program, przepraszam. W międzyczasie była reklama, jakaś pani reklamowała kosmetyki i moja córka mi się zapytała, tato, a dlaczego ta pani jest nieubrana? Ta pani była w stroju kąpielowym. Mnie to już nie szokuje, ale dzieci to szokuje. Zwróćmy na to uwagę, że zatraciliśmy gdzieś rzeczywiście yy, taką wrażliwość, ponieważ się do tego przyzwyczailiśmy. I pytanie jest takie, czy my widzimy człowieka w tej reklamie? Dwa słowa o hejcie. Hejt to jest takie słowo, które tłumaczymy jako nienawiść, czyli bardzo tak ostro. Obrażanie, ośmieszanie, poniżanie innych. Zawsze tak sobie myślę, że łatwiej komuś napisać coś prosto w monitor, niż powiedzieć prosto w oczy. Dla psychologów pewnie jest zagadnieniem odpowiednim, żeby się zastanowić, co jest powodem tego hejtu. Czy to jest zazdrość, czy to są niespełnione jakieś ambicje, czy po prostu chęć odreagowania. Ale w tym też nie ma człowieka. W tym też nie widzimy człowieka. Tutaj dzisiaj padły też takie słowa, co się sprzedaje. Niestety, ale taka jest prawda, że no, zmierzamy do tego i, i jesteśmy już w takiej rzeczywistości, że tak naprawdę wszystko jest na sprzedaż. Ja pamiętam ludzi, którzy, z ludzi starszych, którzy chodzili do kina na przykład ubrani w garnitury, bo uważali, że sztukę trzeba szanować. W tej chwili w teatrze rzadko kiedy zobaczymy kogoś, kto jest ubrany na przykład w trzyczęściowy garnitur i w muchę.
Chciałbym też powiedzieć, tutaj jest kolejny taki slajd. Jakiś czas temu interesowałem się tym, jaką wodę mógłbym pić, żeby ona była taka zdrowotnie dobra, a jednocześnie żeby mi smakowała. Doszedłem w końcu do takiego wniosku, że ta woda, która ma dużo składników mineralnych, to ona albo będzie żelazista, kwaśna, jakaś taka nie, nieprzyjemna, albo będzie smaczna, ale wtedy składników mineralnych tam będzie niewiele. I trochę tak samo to wygląda, jeśli chodzi o rynek medialny. To, co ma trafiać do szerokiego odbiorcy, to, co ma smakować wszystkim, to jest nijakie. To jest neutralne. I to takie właśnie ma być. Chcę powiedzieć o takiej, o takim programie, nie wiem, czy Państwo kojarzą, Decyzja należy do ciebie. Jak ja byłem małym chłopcem, takie coś było emitowane. I nawet y, rektor K U L-u w drugie święto Wielkiej Nocy pisał o tym programie jako o takim programie, który gra na emocjach, który jest taki, no, jest negatywnym przykładem tego, że my oceniamy innych, decydujemy za nich, że ten program jest płytki. Ale jak on się będzie miał na przykład do programu Gogglebox? Ja nie będę już podawał kolejnych przykładów, są jeszcze gorsze. Natomiast my w tym programie, ja nie wiem, jeśli ktoś nie wie, w tym programie on polega na tym, że my oglądamy, jak inni oglądają telewizję. Ja sobie szczerze mówiąc nie zdawałem sprawy, że coś takiego może mieć miejsce. Zwracam też uwagę, tutaj jest sala sądowa. Kiedyś było takie powiedzenie, że na ławę oskarżonych najłatwiej trafić zza kierownicy. Natomiast my w internecie nie jesteśmy anonimowi. Często nie zwracamy uwagi na dane, które są o nas pobierane. To są ciasteczka, my tylko klikamy sobie, tak, zatwierdź. Te dane są pobierane, to widzimy to chociażby po tym, kiedy się rozmawia, na przykład rozmowa jest o samochodach, następnie wchodzi się na Facebooka, tam się wyświetlają reklamy samochodów. W tej chwili to już nikogo nie dziwi, ale zwracam, zwracam Państwa uwagę za działania małoletnich ponoszą odpowiedzialność ich opiekunowie prawni. Trzeba na to zwrócić uwagę, tak jak mówię tutaj, powtarzam się, ale chodzi o to, żeby rzeczywiście zwrócić uwagę na ukierunkowanie młodzieży, ale też ukierunkowanie czasem dorosłych, bo to nie jest wcale w ten sposób, że granica wieku stanowi o jakimś dojrzalszym sposobie myślenia, ponieważ dzisiaj jest też w ten sposób, że czasem sprzed monitora czy smartfona można trafić na ławę oskarżonych. I konkludując, chciałbym powiedzieć te tutaj rzeczy, które mamy pokazane. Walkman, to już jest chyba starszy od węgla, ale G P S czy M P trzy, rzeczy, które jeszcze całkiem niedawno były używane, one w tej chwili już tak naprawdę używane nie są.
W jakim kierunku my idziemy, możemy jakoś przypuszczać, choć tak naprawdę pewności nie mamy żadnej, ponieważ przed erą smartfonów wydawało nam się, że idziemy w zupełnie innym kierunku. Jesteśmy w erze wynalazków, jesteśmy w erze yy, tak dużych zmian technologicznych, to od chociażby co dzisiaj widzieliśmy, te gogle V R, yy, to wszystko tak naprawdę tak wiele yy, zmienia i jeśli trafi w odpowie- odpowiednio w gusta yy, odbiorców, to rzeczywiście może wiele wywrócić, że tak powiem. Yy, ale zachęcam do tego, że tak jak wybieramy sobie znajomych w takim świecie realnym, tak jak staramy się być kulturalni, bo szanujemy drugiego człowieka, tak jak staramy się w świecie realnym zajmować głos rozsądnie, to zachęcam do tego, żebyśmy w sieci nie zmieniali tego, żebyśmy nie czynili takich podwójnych standardów. Mam nadzieję, że zostawiam Państwa z wieloma pytaniami, bo o to mi tak naprawdę chodziło. I chcę Państwu powiedzieć na sam koniec, kiedy szuka się pracy, często pracodawcy sprawdzają profile ludzi na Facebooku, sprawdzają, co oni publikują, co polubili, jakie mają opinie. To nie ułatwia. Czasami także nasz światopogląd pewnie może nie ułatwiać. Ale chcę Państwu powiedzieć, że nasza obecność tutaj dzisiaj bardzo mnie buduje, bo to znaczy, że my chcemy iść w dobrym kierunku. To znaczy, że my chcemy coś zmieniać i czasami, kiedy może być nam trudno, bo idziemy pod prąd, warto sobie przypomnieć takie słowa. To są słowa z hymnu F C Liverpool. Tutaj zwracam uwagę na te ostatnie słowa. Krocz z nadzieją w sercu, a nigdy nie będziesz szedł sam. Ja mogę Państwu powiedzieć, czasami kiedy jadę do kościoła, ja pracuję jako organista jeszcze, kiedy rano jadę w niedzielę do kościoła i nie zawsze chce mi się wstać, to tak sobie myślę, że razem ze mną w całej Polsce wstaje ileś tysięcy organistów i im się też nie chce. I wtedy zawsze sobie myślę, krocz dalej z nadzieją w sercu, a nigdy nie będziesz szedł sam. Dziękuję.